E, już zanim ja dostałem się w te Bieszczady, zostałem wysłany, to już ta akcja Wisła miesiąc trwała. Poprowadził to całą operację, on ze trzy miesiące jak nastał, w D O W był dowódca D O W Prus Więckowski, to jakiś kawalerzysta przedwojenny generał. I jego zdjęli z tego stanowiska, a objął to Mosor. On był pułkownikiem i go mianowali generałem brygady i objął to stanowisko. I on tam zaprowadził właśnie porządek i ten porządek się, bo to się stało przez to, bo tak to tak wysyłali, także Sanok to był w rękach nawet u U P A. Dopiero jak Świerczewskiego kropli, to się zaczęła ta akcja Wisła. Od Przemyśla do góry w Lubelskie, to inny generał tam dowodził tę operacją, tylko że tam trzy części, dwie części tych, yy, znaczy Ukraińców, to Ruski zabrali do siebie i oni się tam nie patyczkowali. Inwentarz wszystko zabrali, kobiety z dziećmi na wozy, a to wszystko w szeregi, bojcami obstawione i popędzili. A gdzie to? O, to tylko tyle widziałem trochę, bo myśmy tutaj zaczęli znów od granicy i w kierunku Przemyśla i w tą stronę. I to była nawet dość dobrze zorganizowana, wie pan, yy, podobno cała brygada W O P U obstawiła granicę od Czech, także oni się już nie mogli ruszyć, a tutaj tam mało jest szos, tylko były takie trakty, yy, boczne drogi były, ale utwardzone. Także po tych drogach samochody z wojskiem jeździły i bataliony operacyjne szły lasem, także nie było żadnego luzu. Po kolei, o. I jak przechodzili już dalej, a ci <clears throat> z U P A te, te, te sotnie, to oni się cofali dalej w lasy. Na, i to w kierunku na Polskę tutaj. I od razu zaczęło się wysiedlenie. Zorganizowanie i wie pan, to się w białych rękawiczkach nie robi.
Otaczaliśmy wsie, nie mogli się ruszyć, pełno wszędzie wojska. I trzy dni, co to zależy, jaka była wieś, ile ludzi tam z tego. I żeby se klatki zbijali, wszystko zabierali ze sobą. Bydło do wagonów, żeśmy pierwszy transport tośmy wysłali z Przemyśla. Kro, oni wszystko zabierali. Tylko tak, by, co mieli za, za dużo tych krów, bo to przeważnie tak się im zostawiało trzy sztuki, trzy krowy, takie mniejsze świnie, a tak to bili sobie względnie. Myśmy od nich to zabierali i im się wypłacało pieniądze. O. I tak trzy dni to sobie kurno wszystko zabierali, no ale wie pan, to z dziada pradziada kogoś się wysiedla, to była tragedia, wie pan. To w białych, jak mówiłem, w białych rękawiczkach się nie robiło. Siekierami się rzucali, to pistolet miał, zabił żołnierza, także później to śmy w, w, w takiej chałupie, to się wzywało, wszyscy musieli wychodzić i ręce do góry, o, się rewidowało, bo dużo wypadków było, że zabijali żołnierzy, a jak nie, to i strzałami, znaczy z broni, a nawet siekierami, o. I ładowaliśmy to wszystko na samochody i pierwszy właśnie taki transport tośmy wysłali z, z, z tego całego Przemyśla, tylko że nasze transporty to szły na te zachodnie tutaj ziemie. O, bo a tam z Lubelskiego to na Mazury znów. O. I tak po kolei żeśmy szli, to się zaczęło gdzieś tak w czerwcu, w czterdziestym siódmym.
Którego roku?
I po kolei żeśmy szli, wysiedlali ich, nic nie zostawało. Gdzie tam i od razu y, już przysyłane było młode wojsko z poboru wiosennego i po rekrucie i za nami już zajmowali takie większe wsie, możliwsze, to zostawały, a resztę to się paliło normalnie.
I tak żeśmy przez cały czas szli i takśmy wysiedlali, żeśmy doszli pół listopada pod Nowy Sącz, czternaście kilometrów od Nowego Sącza. Wieś nazywała się Łosie. Tylko że ta wieś, wie pan, to była no piękna wieś. Do tego stopnia wszystko były budynki murowane, kryte dachówką i cztery budynki to miały wiatraki i prąd sobie wytwarzali. Ale nie było na to czasu, czym się człowiek normalnie nie interesował nawet. Dlaczego to tak było? I to całą akcję żeśmy zakończyli dwudziestego siódmego listopada. O.
Którego roku?
W czterdziestym siódmym. No. I yy, żeśmy się rozliczyli, bo to były brygady kombinowane. Cztery brygady tu w Bieszczadach brały udział. To nie było, że tam całe pułki, tylko kombinowane brygady były. I każde, każda, każde oddziały wracały do swoich jednostek, skąd pochodziły. I ja wróciłem z powrotem do Krakowa. O. To tak.
A jak pan pamięta tych Ukraińców? Jak oni się zachowywali?
Proszę pana, no więc mówię panu, to tragedia. E, z, z, tych i od razu bataliony operacyjne szły lasami, także tam nie mogli się nigdzie prześlizgnąć. Normalnie bitwa. No. I tam żadnych jeńców się nie brało. Ani oni, ani my. W czapę i koniec. O.
To znaczy jak byli złapani z bronią w ręku, tak? Ci, co strzelali, tak?
Tak. Tego z bronią w ręku to i o, oni jak żołnierze zapali tak samo. O. Cały czas, to cały czas tak wojna trwała do tego siedemnastego listopada. O.
Czyli Ukraińcy złapani, ci upowcy, byli od razu na miejscu rozstrzeliwani, tak?
Jak się dostali w nasze ręce, ale mało się dostawało. Oni się bronili do ostatku. A nie, a jak nie tego, to później granatami wysadzali czy tego. O. Nie dali się brać żywcem. O.
A ta ludność cywilna ukraińska jak się zachowywała?
No też to wszystko płakało, wie pan. Teraz, no człowiek tam był za tego. Ale tragedia, no, tragedia.
Płacz, lament, przeklinanie, panie. Zresztą oni słabo po polsku mówili, wie pan. I jak tutaj w, w tym właśnie w Bieszczadach, to było ich takie trzy y, odłamy. Bojki, Łemki i Starowiery. O.
A ci upowcy pochodzili z której grupy?
To ze wszystkich, ze wszystkich.
Ze wszystkich.
O. My zastawali całe rodziny. Nie to, że zabite, ale poobcinane głowy, o. Polaków, którzy nie zdążyli, bo pomiędzy nimi tam było część Polaków. O. Nie tak dużo, ale byli. I oni tam mało co zdążyli uciec, tylko wszyscy zostali wybici, o, przez nich. Tam jeńców żadnych się nie brało. Tak jedna strona, jak i druga. Jak złapali, to w łeb i koniec. O. To żołnierzy to tysiąc dwieście siedemnaście to było zarejestrowanych. O.
Którzy zginęli.
Tak. O.
To dużo. Mhm.
No.
Mhm.
I to młodych chłopaków jak ja.
A tamtych tak w przybliżeniu wiadomo ilu zginęło?
Proszę?
Tamtych w przybliżeniu wiadomo ilu zginęło Ukraińców?
Eee, wie pan. Jedni mówili, że y, to takie, że cztery tysiące ich zginęło tych y, z bronią, tak.
Upowców.
Drudzy, że sześć. I wie pan, co ciekawe, to też tak dokładnie nie powiem panu, ale yy, jedni mówili, że ponad dwa tysiące, inni mówili, że cztery tysiące. Czesi naszych wojsk nie puścili na, za swoją granicę i oni stąd z Bieszczad doszli po czeskiej stronie do Bawarii.
Teraz może o Hesie.
Aha, to normalnie, wie pan, ja nigdzie na żadnej szkole nie byłem. I jakśmy jeździli na tę ochronę pociągu, to się zorientowali, czy jak. No w każdym bądź razie zostałem awansowany na kaprala i na zastępcę dowódcy plutonu. I pluton, dowódca plutonu był starszy sierżant Szadowiak i objęliśmy obiekt w Oświęcimiu. I to były tak zwany centrala zbytu samochodowego. Demobil z amerykańskiej armii przychodził. To tak były Studebakery, Fordy, Chevrolety, Womak. Tych mało było, to były dziesięciotonowe już tak potężne auta i Willisy.
I to w tym Oświęcimiu był i przez Niemców coś tam oni trzymali, mocny plac taki ogrodzony siatką i tam wszystko przychodziło i to zgrużali. Jak myśmy tam przyszli, to żadnej też yy, inwentaryzacji nie było, tylko cały bałagan. No takiego chłopaka młodego, on, on tam z partii był, w moich latach był. Zrobili go dyrektorem tego przedsiębiorstwa. No i przyszła taka nowa księgowa, iśmy dopiero założyli inwentaryzację, bo tak to, wie pan, tam połowę tych samochodów, to dokądśmy tam nie przyszli, to szła na lewo. To, no bez, bez żadnej komendy, o. I właśnie w tym czterdziestym siódmym roku, to było gdzieś tak, może marzec, może początek kwietnia, bo było nawet już dość ciepło, już trawa taka tam przed obozem, taki duży plac był. I jak mieli wieszać tego Hessa, to było ogłoszone w prasie. Wie pan, ile ludzi się najechało? I w ten dzień, co miała być ta e, e, egzekucja, to nie była, tylko na następny dzień. I nikt nie odjechał, tylko wszyscy czekali. No i wchodząc w tą bramę, po lewej stronie była szubienica i tam tej, i, i, ko, jak przyjeżdżał, przywieźli go samochodem pancernym i kompania na ochronę, a nas tutaj jeszcze do pomocy ochronie przy bramie, o. Cośmy tam stali już jak na tym obiekcie. To jeszcze go zamknęli do tej kajuty, co, co siedział ten ksiądz Kolbe. Tam chyba z półtorej godziny. I później go wyprowadzili, dwóch katów w tych, wie pan, przykryci, wprowadzili go na to szubienicę. Nie to, żeby tam coś szlochał, ale widać łzy mu leciały. No i powiesili. Zdjęcia nie wolno było nikomu robić, tylko jeden to robił zdjęcia. No i jak lekarz zbadał, że już wykończył się jako powieszony, to włożyli go w takie y, skrzynie i wywieźli, a gdzie to o.
A jak się ludzie zachowywali przy tym?
Wie pan, tragedia. O ten kawałek linki to y, nie był krzyk, tylko wycie. A jak się jeszcze poddeptali, każdy chciał kawałek tego sznurka. Konwojowałem, e, woziliśmy go, zabieraliśmy go z więzienia Montelupich w Krakowie, komendanta getta Kraków-Płaszów.
Jak się nazywał?
Get. I a tu przy Świętego Michała była taka sala i na tej sali był jego proces. On trwał dwa tygodnie. I za przepustkami Żydów się tam wpuszczało. No i tamśmy sporo forsy zarobili. Tak, taki prokurator był Sawicki, to mówi tak. Już tak cebulo, chłopaki, trochę dajcie spokój, bo <laughs> wiedział, że o. I po, yy, w ostatnim słowie, to był taki Niemiec, miał chyba czterdzieści lat, to nie miał. To w ostatnim słowie to powiedział, że Żydów męczył i zabijał, to nie żałuje. A że dwóch Polaków zabił, to żeby mógł, to by rodzinie wynagrodził i bardzo rodziny przeprasza, bo dopiero zobaczył, miał to wpojone, że Polacy to nie naród. A się przekonał, że Polacy to jest szlachetny naród i nigdy by takich rzeczy więcej nie zrobił. O.